Każdy zapewne wie, że najbogatszym przestępcą w historii tego świata był Pablo Escobar. W pewnym momencie kolumbijski Robin Hood, bo tak go przez wielu nazywano, posiadał na swoim, w cudzysłowie, koncie ponad 30 milionów dolarów. To tak ogromna kwota, że ciężko sobie ją wyobrazić, dlatego w dzisiejszym odcinku postaramy się ją przeanalizować. Forbes to strona internetowa, na której znajdziemy ranking najbogatszych ludzi na świecie. W 1989 roku na siódmym jej miejscu znalazł się Pablo Escobar. Gdyby dziś jego majątek był taki sam, znalazłby się na miejscu 26. Jeśli ktoś nie wie, Pablo zajmował się szmuglowaniem kokainy do Stanów Zjednoczonych. W pewnym momencie powiedzieć można, że posiadał jedną z wysp na Bahamach, która służyła tylko jako punkt tankowania. Dziennie przelatywało tak nawet 7 samolotów. Oprócz samolotów kursowały również dwie łodzie podwodne. Przez ten jeden dzień przemycano 15 ton narkotyków. Koszt wyprodukowania i przetransportowania 1 kg do Stanów to około 5000 dolarów. Sprzedawano go natomiast za 50 do 70 tysięcy dolarów. Jeśli to wszystko dodamy, to wyjdzie nam około 60 milionów dolarów przychodu dziennie, czyli 420 milionów tygodniowo i w końcu rocznie 22 miliardy. Co się robi z takimi pieniędzmi? Aby je w prawidłowy sposób porządkować, trzeba je skręcić w gumki. Na same gumki Pablo wydawał 2,5 tysiąca dolarów tygodniowo. Kiedy zaczęło brakować miejsca na ich przechowywanie, Pablo kazał chować pieniądze w starych magazynach lub po prostu zakopywać na różnych polach w Kolumbii. Do dzisiaj miliony dolarów leżą gdzieś zakopane w tym górzystym kraju. Brat Pabla w swojej książce pisze: Pablo zarabiał tak dużo, że każdego roku wykreślaliśmy z ksiąg około 10% zysków, bo wiedzieliśmy, że pieniądze ukryte w magazynach są zjadane przez szczury, zostały podmyte przez wodę lub zniszczone w inny sposób. Pisał również, że gdy Escobar ukrywał się razem z rodziną w górach i jego córka dostała hipotermii, czyli wychłodzenia organizmu, Pablo rozpalił ognisko przy pomocy banknotów o wartości 2 miliony dolarów. Średni dochód Kolumbijczyka to 5194 dolary na rok. Aby dorównać kwocie, ile rocznie zarabiał Pablo, taki Kolumbijczyk musiałby pracować ponad 4 miliony dni. 30 miliardów rocznie to mniej więcej tyle, ile wynosi rocznie PKB Paragwaju, w którym mieszka niespełna 7 milionów ludzi. Kartel Escobara jest odpowiedzialny za około 3,5 tysiąca morderstw w wyniku różnych negocjacji z rządem. Swego czasu Escobar wraz z innymi narkobosami chcieli spłacić długi całego państwa Kolumbii. Obiecali też, że zerwą z narkobiznesem i pieniądze zainwestują m.in. w turystykę i inne legalne interesy.
Rząd Kolumbii pod naciskiem USA nie zgodził się. Na dzisiaj to tyle. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, a zwłaszcza o Pablo lub Kolumbii, to zostawcie lajka, a na dzisiaj to tyle. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, kliknijcie subskrypcję, a potem dzwonek. Trzymajcie się, no i cześć.